Start. W tym filmie chcemy pokazać zbiornik odpędowo-zacierny o pojemności 500 litrów. Omówimy szczegóły tego zbiornika, więc jest to zbiornik ocieplony specjalną otuliną Armaflex z powłoką aluminiową, dlatego tutaj takie ma świetne odbicia. Może od dołu zacznijmy. Tutaj mamy na dole cztery solidne nogi, tak zrobione, że można ten zbiornik przewozić paleciakiem, ponieważ nie jest on letki. No, dwóch mężczyzn raczej go nie podniesie zbyt wysoko. Spust jest demontowany z elementów. To jest rura 76, można ją wypiąć tutaj. Mamy zawór pełnoprzelotowy, klampowy. No i tutaj wyjście, ukierunkowanie w dół dla wygody spuszczania zacierów zbożowych. Nóżki, wiadomo, są regulowane, solidne, więc można to sobie nawet na nierównym podłożu ustawić tak, że będzie to stabilnie i pionowo wszystko działać. Zamontowaliśmy tutaj dwie grzałki po 6 kW na dole do płaszcza, który tutaj będzie w tym przypadku zalewany glikolem, a nie typowo olejem. Na górze mamy duży właz. Jest to właz o średnicy 430 mm z wziernikiem podglądu, co się dzieje w środku. Ale o tym za chwilę. Jeszcze omówimy tutaj pewne szczegóły. Tutaj jest manometr niskociśnieniowy dla podglądu prawidłowej pracy odpędu. Ten mosiężny element to jest zawór też niskociśnieniowy specjalny, żeby nic się nie stało. Tutaj mamy wejście klampowe 104 do mocowania kolumny odpędowej. Tutaj jest silnik z reduktorem, solidna konstrukcja, silnik trzyfazowy 0,75 kW. No to jest taka latarka specjalna zrobiona, żeby podświetlać w środku, co się dzieje i sobie móc oglądać właśnie przez ten wziernik. Co tutaj dalej? Tutaj mamy pewne wejścia i wyjścia. W sam raz tutaj będziemy, jeżeli będzie już koniec zacierania, trzeba szybko schłodzić zacier, żeby zadać drożdże, będzie wprowadzany chłodzenie tym miejscem, zimny glikol i on będzie po prostu biegał przez płaszcz i wychodził z drugiej strony. Tutaj, o właśnie tym miejscem. I dzięki temu będziemy mogli szybko schłodzić to i dosłownie szybko zafermentować to wszystko. Tutaj mamy porty temperatur, jest to port temperatury taki nurkujący w dół, nie kolidujący z mieszadłem. Tutaj port temperatury płaszcza, Tutaj mamy mocowanie, miejsce gwintowane do mocowania rurki fermentacyjnej. Tutaj mamy jakieś zapasowe wyjście, jakby ktoś jeszcze sobie coś tutaj wymyślił dokręcić. No i to tak na górze to chyba by było wszystko.
Do czyszczenia jeszcze.
A, jeszcze mamy... A, to była pomyłka. To jest centralny punkt mycia. A tutaj mamy właśnie miejsce na rurkę fermentacyjną. No i to by było, jeśli chodzi o sprzęt, tyle. Teraz może jak to w środku wygląda, bo podłączyliśmy to mieszadło i ono się teraz obraca. Więc jest to mieszadło specyficzne, bo tutaj dno jest stożkowe do dołu, więc to mieszadło ściąga wszystko do dołu. I tam jest na trzech takich szpilkach ono zamocowane na specjalnej flanszy ułożyskowanej. To mieszadło jest też demontowalne, rozkręcalne. Ma na dole dokręcone płaty takiej gumy spożywczej i ono ciągnie po dnie, czyli idealnie ściąga wszystko z dna te mieszadło, więc tam nic nie ma szans zostać, sobie się coś przykleiło, przypaliło i tak dalej. No konstrukcja rozbieralna, wałek bardzo gruby, 4 cm średnicy. Wygląda, że to wszystko działa bardzo dobrze, solidnie, cicho. No i co tu można powiedzieć więcej? No w tym kotle można robić zacieranie zboża, można robić fermentację od razu tutaj i można sobie dokręcić właśnie, jak wcześniej mówiłem, tutaj kolumnę jakąś małą, czy większą, czy nawet bufor, czy segment półek kołpakowych i zrobić bezpośrednio odpęd. Czyli no w tym zbiorniku możemy robić dosłownie cały proces w technologii zacierania zboża. Dziękuję, to wszystko.